Nasz Ślōnzok, stary Jorg. No toż mōmy hnet tyn cołki i niy taki gryfny, możno blank niy gryfny listopad forbaj. Jeszcze jakisik tydziyń bydzie szlus ze miesiōncym, ô kerym nasze starki gryfnie godali. Listopad złocisty fajniste pisze liśty i chocia ô nie żodyn niy prosi, sōm ci je ôznosi. I tak jeszcze ino jeszcze medykuja, co inszŏ powiarka tyż sie już niy ziści i niy bydzie ci tak, iże słōńce listopada mrozy zapowiada. Bo przeca te dwa dni, kej ta klara ździebko wylazowała ze hameru, to do tyj powiarki na blank niy sztimuje. Przeca tak po prŏwdzie to już we Wszyjskich Świyntych za duszki blank ci niy było już listeczkōw na strōmach, wszyjske poôblatowali, kajsik tyż ci jeszcze podzioło sie te babske lato, a jŏ bez łōński miesiōnc to ino przelazowoł ze prykola na szeslōng, ze szeslōnga na zesel i juzaś ze zesla na prykol. Cosik mi sie spōminŏ, iże już za staryj Polski pisoł poeta, kerego mōm nojbardzij rŏd, Tadeusz Boy-Żeleński. Oczy w dal wpijam nieznaną, patrzę i milczę, albowiem co człeku wiedzieć ci dano. Wiem wszystko, ale nie powiem. Ludzie, jŏ sam tam na isto niy nachmachuja, niy podrzyźniōm tych naszych ôszkliwych politykerōw, kerzy tyż ciyngiym ino rzōndzōm, iże coś na isto wiedzōm, ale niy rzyknōm. Blank ci tyż niy porada tego wszyjskigo spokopić, ale to możno skuli tego, że i jŏ terŏzki corŏzki jeżech starszyjszy, plōmpa niy dŏwŏ ô sia zaboczyć, szłapy tyż już niy chcōm deptać jak piyrwyj i ciyngiym mi do palicy przilazujōm ludzie, kere już zemrzyli, kerych już sam z nami niy ma, ô kerych sie corŏzki bardzij przepōminŏ. Choby na tyn przikłŏd. Dlŏ nŏs sam na Ślōnsku nojbardzij jankorne było to, że 20 listopada 28 lŏt tymu nazŏd, we 1985 roku, zemrziło sie naszymu srogimu Ślōnzŏkowi Jorgowi Ziętkowi. Bōł ci ôn tedy już 84 lata stary. Zarŏzki we 45. roku bōł ci naszym wojewodōm, a ôd 64. aże blank do 75. nojbardzij, nojprzōdzi przewodniczącym Prezydium Rady Wojewōdzkij Narodowyj, a niyskorzij już zaś wojewodōm i to bez sroge W. Powstanie ślōnski, wojŏk i na ôstatku jenerŏł. Srogŏ persōna. Nikōmu niy doł sie we krupy duć, żŏdnymu sie niy doł przi sia fukać, do dupy nikōmu niy wlazowoł, zawdy mioł swōj filip, bali rozum i Gierkowi, lebo tymu srogymu ôchyntolowi Decymbrowi, jak to go na tego ôszkliwca Grudnia godali, zawdy poradziōł, kej trza było, festelnie nazdać i krykōm pogrożać. Ta jego kryka wszyjske sam u nŏs na Ślōnsku wiedzieli i we srogim reszpekcie mieli. Spōmnioł mi sie jedyn taki fal. We 90. roku byłech po piyrszym hercszlagu we sanatorium we Ustrōniu. We telim na isto srogim, chyba 13 sztokōw, budōnku, kery wyglōndoł choby szif, a kerymu dali miano Jerzego Ziętka. I jak Wteda było we mōdzie, roztōmajte angebery we kożdym mieście, u nŏs w Chorzowie tyż, wekslowali miana sztrekōw, ulic, bele czego na inksze, jak to gŏdali, niykōmunistyczne. Rajcōm we Ustrōniu festelnie ci zawŏdzoł tyn nasz zŏcny jeneroł. No toż dowej, przemianujymy ulica i tyn cołki szif, te sanatorium na jakigoś innego świyntego, możno jakigoś reweryncioka abo przedwojynnego nawyndzōnego napastliwca. I <laughs> tak mi to dedziś we tym sanatorium tuplikowali. Piyrszy rŏz we Polsce ludzie, Ślōnzoki i gorole ze Ustrōnia i ze cołkij Polski zasztrajkowali, niy dali dynkmala ze frezōm Ziyntka przi tym sanatorium ôbalić, zwekslować miana naszego srogigo Ślōnzoka. Bo jak to eklerowali, ôn ta dziedzina zbajslowoł, ôn ci tyż przikŏzoł tam zrychtować te sanatoryja dlŏ hajerōw, dlŏ smelcyrzy, dlŏ wszyjskich, kerzy sam u nŏs we werkach, na grubach i bele kaj festelnie na ta sznita chleba ze tustym bakali. Co by tu za tela niy gŏdać, tego naszego Parku Ślōnskigo we Chorzowie, ja, ja, we Chorzowie, a niy we Katowicach, jak mi to ftosi przecie, tyż by niy było, kejby niy Ziyntek. Do dzisiej by my deptali do Doliny Szwajcarskij i coby ô tym żŏdyn niy zabŏczōł, tyż mianuje sie tyn Park Ślōnski jego mianym. A ku tymu bōł ci nasz stary Jorg festelnie moc szpasowliwym, wicnym chopym, kery sie niy ajnbildowoł, niy dufoł sie wiela i kery tyż poradziōł ze kożdym gorzołecki szluknōńć. Do niego tyż mi sam genau klapujōm take sztrofki, kere taki inny, Wespazjan Kochowski, już kejsik we 17. wieku pisoł. Gdy Ewa kądziel przędła, Adam ziemię kopał, kto tam był szlachcic wtenczas i kto tam chłopał? Tak Adam gdy nam ojcem, Ewa gdy nam macią, przyszliśmy sobie równą z tych rodziców bracią. Spierōniōł kejsik Jerzy Ziyntek tego Zdzicha Decymbra, ja, ja, ino ôn to poradziōł i ôn sie ôpowŏżōł, i coby go jakoś niyskorzij ucholkać, pytŏ sie go gryfnie na ôstatku. No to co na ôstatku szluknymy? Kōniak abo czysto siwucha? Pōmiyndikowoł Grudziyń, a na ôstatek sie ôpaternie ino spytoł: A fto bydzie bulōł za ta gorzołka? Widzicie, jake chamidło? Gŏdali tyż ci kejsik i niy żech blank pewny, niy mōm uważowaniŏ, eźli to na isto wic, iże sztopnōł go ci kejsik jedyn piyrszy sekretŏrz. O, niy widziołech wŏs, towarzyszu, na zebraniu. Niy było wŏs sam u nŏs. Niy, niy, jŏ wczoraj genau społ w dōma, a niy na waszym zicōngu. No i na ôstatek to bōł chyba ino jedyn chop na tym ślōnskim zeslu, zydelku we Katowicach, kery sie niy trzimoł, jak to teroz niywtore posły, stołka gracami, coby go niy poradzili ôdchlasnōńć. I coby ô nim roztōmajte gizdy, sorōnie, inksze ôszkliwce niy gŏdali. Ôn mioł pierōnym rŏd ta naszŏ ślōnskŏ gŏdka bez wynokwianiŏ roztōmajtych profesorōw. Ojgyn z Pniokōw.